Jest w pół do czwartej, zaglądamy na drogi. Marcin Friedrich.
To bezpieczny powrót z R M F F M. Będziemy Wam towarzyszyć w drodze do późnego wieczora. Nasze raporty tworzycie także Wy, pisząc i dzwoniąc na gorącą linię R M F F M sześćset siedemset osiemset. Nasi reporterzy patrolują najważniejsze miejsca na drogach i w dużych miastach. Na początek zaglądamy do Warszawy. Agnieszka Witkowicz jest w pobliżu Powązek. Agnieszko, przy Okopowej coraz więcej pieszych.
To ostatnie miejsce, by zaparkować samochód. Dalej Powązkowską jeżdżą już tylko specjalne autobusy, no i można iść piechotą. Policja apeluje do pieszych, by przechodzili przez ulicę tylko w wyznaczonych miejscach i zachowywali szczególną ostrożność. Także kierowcy powinni mieć oczy dookoła głowy. Przy manewrach uważać na tych, którzy akurat przechodzą za samochodem. Nie traćcie też czujności, stojąc w korkach. W tej chwili tu w stolicy największe korki przy Wólce, na Wójcickiego i Pułkowej.
W Małopolsce od rana bez wypadków. Policja zatrzymała jednak dziesięciu pijanych kierowców. To informacja od Macieja Grzyba, który patroluje krakowskie ulice.
W Krakowie najtrudniej jest teraz dojechać i wyjechać z okolic cmentarza Batowickiego. Tamtejsze parkingi są pełne, kilka, nawet kilkanaście minut trzeba więc czekać na wolne miejsce. Tłoczno także przy cmentarzach Rakowickim i w Grębałowie. Ostrzegam przed rozkopanym rondem ofiar Katynia. Lepiej omijać to miejsce. Utrudnienia mogą pojawić się także przy remontowanym węźle zakopiańskim. Na trasach tranzytowych nasila się natomiast ruch ze wschodu Polski. Coraz więcej aut porusza się krajową czwórką z Tarnowa do Krakowa i dalej na Śląsk.
Przy cmentarzach dziś sporo patroli, dlatego uwaga.
Polecenia policjanta, który będzie ręcznie regulował ruchem, są najważniejsze. Są ważniejsze niż sygnalizacja świetlna, znaki drogowe.
Producent opon Barum życzy bezpiecznego powrotu do domu.